Zanieść słoiki, zanieść słoiki, zanieść słoiki. Ale gdzie jest ta piwnica? O, a co tam się dzieje?
Zeberka Karotka, chociaż bardzo miła, dużo błędów w diecie w życiu swym zrobiła. Biegać na sawannie też jej się nie chciało, a więc z każdym rokiem wagi przybywało. Wody pić nie chciała, słodycze lubiła. Z dnia na dzień bidulka siły swe traciła. Ukochane dzieci, czy jej pomożemy? Lepszą drogę życia dzisiaj jej wskażemy.
Nie, bo ja muszę zjeść śniadanko i mam już swoje plany.
Karotko, chodź z nami poćwiczyć, co będziesz sama robić?
No, ja mam taki plan, że chcę obejrzeć bajkę jedną, albo dwie, albo trzy. Taki właśnie mam plan.
Chodź, poćwicz razem z nami, będzie bardzo fajnie.
O nie, bo mnie bolą wszystkie paznokcie.
Paznokcie?
O tak, bolą mnie wszystkie paznokcie. W dodatku bolą mnie jeszcze buty i skarpetki. I ja, żeby to nie bolało, to nie będę ćwiczyć.
Ona nie mówi prawdy. Ona kłamie, bo chce wracać do domu i oglądać bajki.
Karotko, Leniuszku, nie możesz ciągle siedzieć przed komputerem i oglądać bajki i słuchać muzyki. Twoje ciało potrzebuje ruchu i ćwiczeń, bo ćwiczenia są paliwem dla mięśni.
Paliwem dla mięśni? A co to znaczy?
Chodź, Karotko, wszystko ci opowiemy.
Ludzie często po przebudzeniu czują się senni i zmęczeni. Wtedy niektóre osoby idą zrobić sobie kawę do picia. Jednak jest to bardzo niezdrowy nawyk.
Rano najlepiej napić się wody.
Kto o tym nie wie, niech obejrzy pierwszy odcinek Zeberki Karotki.
Dlatego najlepsze dla naszego zdrowia są ćwiczenia fizyczne.
Poranna gimnastyka powinna być prosta, lekka i przyjemna.
Ale to takie trudne, wstawać rano i od razu ćwiczyć? Samej mi się nie chce.
Karotko, to ćwicz codziennie rano z nami. No właśnie, to jest dobry pomysł.
No, Ale co ja będę miała z tego, że będę ćwiczyć?
Poranne ćwiczenia budzą nasze ciało.
Ćwiczenia budzą nasz organizm do pracy.
Podczas ćwiczeń wydzielają się hormony szczęścia.
Poranne ćwiczenia pomagają naszej koncentracji.
Ćwiczenia pomagają schudnąć. Ćwiczenia wzmacniają mięśnie.
To ja nie wiedziałam, że te ćwiczenia są takie ważne i potrzebne dla mojego ciała. Ale ja tak myślę, że żeby ćwiczyć, to trzeba mieć takie specjalne miejsce.
Nieprawda, Zeberko. Możesz ćwiczyć gdzie tylko chcesz, na przykład w domu albo na podwórku.
Niektórzy dorośli chodzą też na siłownię albo na basen. Dzieci często jeżdżą na rolkach, hulajnogach, a także na rowerze. Chodźcie, pokażemy Karotce, jak razem możemy ćwiczyć i przy tym fajnie się bawić. Kolejne ćwiczenie w parach polega na tym, że siadamy we dwójkę, robimy szeroki rozkrok, łapiemy się rączkami i przeciągamy do siebie nawzajem. Dzięki temu ćwiczą się mięśnie nóg, kręgosłupa, a także rąk. Kolejne ćwiczenie to pajacyki. Pobudza ono, ono pracę całego naszego organizmu. Kolejne ćwiczenie to skip A. Podnosimy wysoko nóżki i ćwiczymy. Kolanka pod bródkę. Ostatnie ćwiczenie, które chcielibyśmy pokazać, to są skłony. Stajemy w rozkroku, rączki dajemy do góry, jakbyśmy chcieli dotknąć chmur i schylamy się nisko do ziemi, jakbyśmy chcieli zebrać grzybki. I prostujemy. I znowu się schylamy i prostujemy.
O matko, ale się spociłam! Do zobaczenia za tydzień!
Zapraszamy na kolejny odcinek.
Jo!